Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Wiewiórki i bobry, dzień dobry. <laughs> Kochani, dzień dobry. Witam Was w ten typowy listopadowy dzień. No nie mogę powiedzieć, że jest piękny, bo jest mglisty. Jest troszeczkę taki deszczowy. Niebo zachmurzone, zaciągnięte takimi, no nie jakimiś wielkimi chmurami, ale taki listopadowy, ponury dzień. Ale w naszych sercach jest chęć do ćwiczeń, także kochani, ćwiczymy. Witajcie. Tereniu, dzień dobry. Bogusiu, dzień dobry. Roksolanko, witam Ciebie serdecznie. Witam pana Dariusza, witam Filipa, witam Marcina, panowie, Kacprze, dzień dobry. I zmiana ćwiczenia. Kochani, mamy rozruszać nasze mięśnie, te, które są przeciążone. Bo to wiadomo, jak się... Moment, zamilknę. Jak się robi jednakowe ruchy określone, no to wiadomo, że określone mięśnie też pracują, a reszta nie. I te, co pracują, bywają przeciążone. Także rozluźniamy te mięśnie, które są przeciążone, budujemy nowe, pozbywamy się naszych tłuszczyków, poprawiamy naszą kondycję, naszą odporność. Poprzez układ limfatyczny, opukiwanie poprawiamy odporność, żeby nie chorować. Poprawiamy krążenie krwi, poprawiamy funkcjonowanie całego organizmu. Mam nadzieję, że oglądaliście mój barszczyk, jak gotuję barszczyk czerwony i jak będziecie mieli chęć, to spróbujecie. Spróbujecie innego sposobu, bo to taki inny. Jak to każdy ma swój, a jak jest sprawdzony i działa, no to trzeba próbować. A ja, kochani, piekłam kiedyś bułki takie, w którym był i jogurt, i mleko. Kochani, takie były bułki, tylko one nie były słodkie. Jako śniadaniowe to taka bułka, którą się można najeść i można ją zjeść. Ja ją lubiłam na przykład z masłem i z czosnkiem, albo z masłem i z dżemem, czy z miodem, nie? A czasem to jem taką bułkę z masłem, z białym serem i z miodem. A teraz, kochani, będę piekła, już wczoraj piekłam dwie porcje. One miały dwa razy tyle urosnąć. Zrobiłam małe, ale <laughs> nie za duże wyszły. Ale jak to zrobić, żeby one były miękkie? Także będę próbować przepis następny. Znaczy już próbuję, nie? Także taka mąka, woda, drożdże, łyżeczka soli, łyżeczka cukru i do tego olej. Taki mam przepis ze strony Ania Gotuje. Jeżeli macie jakiś inny pomysł, tylko te dwa... A i pieczenie jest 12-15 minut w 250 stopni piekarniku, ale one są, no nie wiem, trudno mi powiedzieć, czy one się spiekły, czy one są twarde z wierzchu, a ja bym chciała miękkie z wierzchu. No ale ja rozumiem, że to Praktyka czyni mistrza, tak jak w ćwiczeniach i zmiana ćwiczenia. Marysiu, dzień dobry. Helenko, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam. Ja mam, kochani, ten tydzień nocki, także będę z rana urzędować tutaj z wami. W Polsce święto, no jutro, 11 listopada. No piękny dzień. Byłam raz na Marszu Niepodległości. Byłam długo przed marszem. Znaczy długo, taki... Mówię, Boże, co to tak jest? Całe rodziny idą. Ze wszystkich stron. Ach, bo ja byłam na dworcu. Tutaj. Miałam jakiś tam pociąg o którejś, ale jeszcze zdążyłam zobaczyć, bo to tak pamiętam, że to jak to było, ile lat temu, że właśnie wracałam. Także tu byłam w centrum i ten marsz się zaczął, także go widziałam, ale byłam pod wrażeniem tych tłumów ludzi, rodzin z flagami, które przybywały właśnie tutaj do centrum. Bardzo to takie dostojne było. Także ja to, kochani, jeśli chodzi o Marsz Niepodległości, tak, tak, ja też idę. Też idę w sercu. Tutaj jest niestety normalny dzień pracy, za to 19 jest wolne. Okej, a teraz sobie poskręcamy. Raz, dwa, raz. I zobaczcie, taki mały kijek. Mały. Normalny, nie? Ile to można zrobić ćwiczeń z kijkiem? Panie Dariuszu, pan też buduje samodyscyplinę, jak każdy z nas, bo to każdy z nas. Bo to, kochani, jak to mówią, pokłócić się najłatwiej i poddać się, to też szybko idzie. Kiedy człowiek poddaje okolicznościom, ludziom, sytuacjom. Brakuje odwagi. Często brakuje odwagi. Mnie też brakuje odwagi. Nie raz. Ale jakoś tak się mobilizuje i się nie daje. Zresztą kanał mój Nasza Odwaga, ten na YouTubie, no to przecież jak sama nazwa. Nasza odwaga, bo moja i twoja, ale nawet przede wszystkim moja. Okej. I ostatnie ćwiczenie z kijkiem. Raz, dwa. Kochani, śmiejemy się, że tutaj w Niemczech, że jak wynajmuje człowiek mieszkanie, bo wynajmujemy od spółdzielni, no to tam te czynsz podstawowy plus opłaty. Ale te opłaty, taka przychodzi kwota do dopłaty za ogrzewanie, że się śmiejemy, że to oni co, jak to mieszkanie wynajmują, plus w sumie ogrzewanie, nie? Plus co z tego, że jakaś tam zaliczka idzie, ale ona nawet w połowie, jak przyszły na ten dopłata, to cóż, ona tak niewiele wzięli. A my jeszcze siedzimy w jednym pokoju, no bo trudno w dwie osoby siedzieć w pięciu, w sypialni nie grzejemy.
No 5 przesadziłam, ale chodzi o to, że grzejemy tam, gdzie siedzimy. I to też nie jakoś przecież i w pracy jesteśmy. To w sumie w weekend, na noc też się przecież najwyżej na mniejszy przekręca i też nie za duży. Także takie te wszystkie media to tak poszły do góry. No i jeszcze wam powiem ciekawostkę. Koleżankę mam. Właśnieśmy rozmawiały i teraz uwaga dziewczyny i chłopaki, ramionka. Robimy kółeczka ramionkami. Tutaj w Niemczech idzie się na emeryturę w wieku 67 lat. No dla tych na przykład przyszłych. Na tę chwilę się idzie 60, bo to jest narastająco, 65 dla kobiet i mężczyzn. Można iść na wcześniejszą, na 60. Koleżanka w zeszłym roku wyszła na 60, chyba miała 3,5. 63 lata i 6 miesięcy, jakoś tak, że no mówię to w zależności tam od rocznika. I to jest narastające do 67. No i teraz koleżanka, która 10 lat przepracowała tutaj w Niemczech, osiągnęła wiek emerytalny w Polsce, czyli 60 lat dla kobiet. No i zjeżdża, jak to się mówi popularnie, kochani, ale ja wam powiem ciekawostkę. Za te 10 lat emeryturę otrzyma, będzie jej państwo niemieckie wypłacało dopiero wtedy, jak osiągnie wiek emerytalny tutejszy. No to tak nie ma. W Polsce będzie miała z polskich swoich lat wypracowanych, a z tego trzeba czekać. Zobaczcie, jakie cwane. Ha? Jak to ktoś pomyślał? A w ogóle mówią, że jest 40 w oficjalnych, bo kiedyś czytałam, jakiś artykuł był, 40 euro za rok pracy, ale zaraz, zaraz, średniej krajowej, a jak się jest na najniższej? No i się nagle okazuje, że ona ma, bo się, no tak dokładnie nie wiem, ale z tego co ma czekać, to ma za 10 lat około 300 euro będzie miała. Ale to jeszcze trzeba teraz poczekać te 7 lat. 6,5 chyba mówiła, że będzie musiała czekać. No to tak się okazuje, że teraz jest pytanie. Raz, dwa, zmiana ćwiczenia. No, oczywiście, że się pracuje, ale to trzeba poznać język, mieć tą wysoką pensję. Jak się ma pensję, miało się ze 3000, to emerytura była ładniej, będzie ładniejsza, nie? No ale jak się ma pensję tą podstawową, jaka tu jest, to tak jak i u nas, jak jest ZUS od działalności, od najniższej krajowej, nie? Oj, powiem wam, że te tematy, co jak się człowiek dowie jakiegoś tematu, to po prostu oczy się otwierają dopiero. Dobrze, kochani, i teraz opukiwanko. Najpierw węzły wartownicze. Łódeczka i lecimy. Anusiu, dzień dobry. Sylwusiu, witaj. Wiosna radosna. No widzisz, kochana, jak wymyśliłam. Wymyśliłam. Tak przyszło do mnie. Okej, tutaj nasze narządy wewnętrzne opłukujemy. Pobudzamy tutaj wątroby. Halo, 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 tu. Opłukujemy ten tłuszcz, który jest narósł na te narządy.
U mnie jeszcze trochę zostało. Ja jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Mam co opukiwać, kochani. Także nie stresujcie się, że tylko wy macie. Ja też. <laughs> No chyba że nie macie, to gratuluję. Dobra, tutaj. Oczywiście tutaj też opukujemy. Pod uszami. Nad uszami. Tutaj opukujemy przeciwko demencji i na wyrównanie ciśnienia. To tak płaskie ręce opukują. No i standardowo tu węzły chłonne, podpaszki. Układ limfatyczny. Masaż, pobudzanie, bo to już nie masaż, to jest takie opukiwanie układu limfatycznego. A u nas, kochani, z wiadomości dobrych, to wam mówiłam, że remont się już kończy, od czerwca trwa. Już tam te parkingi, już wszystko, asfalcik też powoli będą wylewać. Do 28 listopada to jeszcze, no jeszcze takie niecałe 3 tygodnie i będzie błysk, nawet nowe lampy stoją. Także taki jest remont rur w ziemi, wszystkiego, no powiem wam, że no bogato. Obszar niewielki, ale remont dogłębny. Okej, i teraz tak, kochani. I wymachy. Raz, dwa. Tak intensywnie. Raz, dwa. I uginamy kolanka. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Tak w rytm. O, hop, hop, hop. I uginamy. <laughs> Mylę się, no ale dobra. Raz, dwie, raz, jedna. <laughs> Okej, to jest to ćwiczenie robimy teraz, które lubi nasz kręgosłup. Szeroko na nogach, ręce szeroko, prawa ręka do lewej nogi, do stopy i głowa do tyłu. Się skręca za ręką. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A teraz, kochani, wentylacja. I nie bójcie się, wszystkie stresy, negatywne myśli wypuszczamy z taką intencją. Puszczamy, niech idą. Niech od nas odpłyną.
Czasem jest tak, że odpychamy tą naszą chorobę. Nie, ona nie, to jest nie dla nas, to jest niesprawiedliwe. Dlaczego ona do nas przyszła, dlaczego my ją mamy? Taki jest bunt, kochani. A to tak, trzeba najpierw przyjąć. Aha, przyszłaś do mnie w jakimś celu. Ja cię przyjmuję. Okej, ale zaraz, zaraz. I teraz pytanie. To co ja powinnam takiego zrobić, żebyś ode mnie odeszła? Na spokojnie, ale najpierw przytulamy. Ha, kochani. Przytulamy i się zadajemy pytanie. Tak czasem mamy tak, jakiś ktoś tam coś słyszy, jakieś słuchania, to teraz trzeba zadać pytanie, kto i w jakiej sprawie do mnie przyszedł. Tak w głowie sobie ustawiamy, nie? Trzeba po prostu zadać pytanie. W jakim celu? Co powinnam zrobić? Jak mogę Ci pomóc? Muszę założyć klapki, bo mi w stopy się zimno robi. Ok, kochani. I teraz, kochani, tak. Ręce pod boczki i kolanko do góry i otwieramy bioderko i hop. Do góry otwieramy, hop. Do góry otwieramy, hop. Do góry otwieramy, hop. Do góry otwieramy, hop. Raz, dwa, trzy, cztery stawiamy. Raz, trzy, opuszczamy, cztery stawiamy. Raz, trzy, cztery. I teraz luźniutko rozluźniamy się, otwieramy się na cały dźwig. A, powiem Wam ciekawostkę. Jak Wam mówiłam, jest remont całego bloku tutaj następny za nami. No kończą. W sobotę był dzień otwarty, można było zwiedzać. Ale posłuchajcie, w piątek czy w czwartek dźwig taki wielki pracował. Wiecie co? Okazuje się, że są w pionie na całe raz, dwa, trzy piętra do parteru zamontowali balkony. To jest dopiero ciekawostka. Przyjechał dźwig, zamontował całe balkony do budynku. No. Tak się kaszle. <laughs> Takie są techniki. Dobra, kochani, rozluźniamy. Ja życzę Wam pięknego wejścia w nowy tydzień, pięknego tygodnia. Mimo to, że jestem mglistą, polecam dziurawiec do picia, bo on jest taki antydepresyjny. I teraz jest pora na picie dziurawca, bo nie ma słońca. I wtedy się pije dziurawiec. I to jest to słońce zaklęte w te złote kwiaty dziurawca. Do jutra.